Kolejne ćwiczenie to ćwiczenie na mięśnie skośne brzucha z użyciem fitball. Ważna jest pozycja wyjściowa. Kładziemy się na fitball w ten sposób, tak jak widać, łokcie um, uniesione do góry jeden, do dołu drugi. Następnie uginamy ciało do boku, napinamy mięśnie i powoli opuszczamy w dół. Ćwiczenie angażuje mięśnie skośne. Dobrze, wydech do góry, wdech do dołu. Ćwiczenie wbrew pozorom nie jest wcale takie łatwe. Jest to ćwiczenie na stabilizację, więc trzeba być bardzo ostrożnym. Jedna noga jest wyprostowana, druga zgięta, tak jak widać. Doskonale.